Dobra, kontynuacja, słuchajcie. 4-1. Jest dobrze.
Arthas kontra Gul'dan! Twoja dusza będzie moja!
Za Lordaeron!
Dobra. Zostawiamy to. Zostawiamy sobie smoka. O Jezu, jaka zła broń wszła. Zła broń na start się wbiła.
Od potknięcie.
Od potknięcie.
Daj to puścić krwi!
Pozdrawiam cię.
Parirararara.
Komu trzeba przymrozić?
Komu trzeba przymrozić?
Czekam na rozkaz.
Kogo mam zabić?
Ma obrażenia zaklęć plus 2, gdy jest ranna. O jest.
Kogo mam zabić?
Czat, proszę się zgłosić mi na czacie, czy żyjecie. Kappa, nie kappa, srappa, fappa, faparapa fą, fappa kappa. Tak miło spędzam czas na L4. O, Holender.
Fruń, jak ten motylek.
Kąsam jak pszczoła!
Co zrobiłby Uther?
Dwa konie, kurde, se przyzwę, a co?
Pokażę ci.
Żywiołaka swojej talii dobierz. Mistrz piasków. Pokażę ci, co to sta.
Czekam na rozkaz.
Tak, żeby nie mógł mnie porobić tu. Czy to jest skin... Czy ten skin to stary Anduin? Który mój? To jest coś, ty to paladyn. Arthas. Ale nie... Czekajcie, ale to niestety nie z tym. Okej. 6.
W imię światłości!
W sumie bez sensu to jest. Tak bym raczej wolał zrobić.
W imię światłości!
Nie mogę tego zrobić.
Gotowe.
O. Da di da di da da. Da di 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 da di da di da da.
W imię światłości!
Jadę na twarz, gościu. Nie ma co się zastanawiać. Me go face. Me go face. Summon Leok? Me go face. Co to znaczy Nvidia? Jaki IRL-ek?
Uzyskasz nieoczekiwaną pomoc.
Starczy dla każdego!
Jestem ci wdzięczny.
W imię światłości!
Belsy nie dałyby mi też litala. Nawet Belsy plus to, no nie, bo po prostu trzeba by, nie by miałby wystarczającej ilości.
Tym razem.
Był lital ze wskrzesicielem? Ale wiesz, że jak wskrzesi mi na przykład konika, to konik nie może w tej samej turze atakować dwa razy? Po wskrzeszeniu?
Arthas! Kontra! Jaina!
Prosisz się o lanie.
Ale Dizonaur może. Czy Dizonaur może atakować? No ma szarżę, okrzyk bojowy nie może atakować. No dobra, ale jak ty byś to widział? Bo on nie może atakować bohaterów, czyli on ma 8. Ściągam co? Boską tarczę pierw ściągam, ale on nie ginie. Znaczy dobra, ginie. Wskrzesiciel go pojawia. A wystarczyłoby tyle na Bersy, potem na bufa. Kurwa, czemu go nie wyodrzuciłem? Ja pierdzielę, zagadałem się. No i ciul.
Czekam na rozkaz.
Aha, może bohaterów jak wskrzesi się, bo on nie ma wtedy okrzyku bojowego. Czaję. No. No racja, racja, racja. Rank 26, co Czarek ma taką ikonkę? Nie wiem, co ma większe value. To, bo to zadaje 6. Nie wiem, czy mam tak wytradować, no tego nie bez sensu jest wystawiać go. A zrobię coś takiego.
Bo to zostaje, przynajmniej coś mi na stole zostaje i to go wkurza. On musi coś z tym zrobić. Żarłocznego sześciana chciałbym zjeść. No tego. Widzicie?
Kiedyś będę taka jak ty.
Aż musiał użyć tego czaru. No nie, no tego nie używamy, no to ma value super, a z drugiej strony to ja nic nie mam teraz do roboty.
Czekam na rozkaz.
Ale się pięknie walczy!
Spoko. On nie zaatakował, okej. Kurwa, no znowu nie mam stronnika żadnego. Dobra, zagram tak. I zagram tak. Żeby go bardziej striggerować, zobaczymy. A w sumie nie wiem, po co tak zagrałem.
Klasa, proszę o uwagę!
Mhm. Czy on zagra czar jakiś? Zagrał.
Gotowy do nauki.
Spoksik. Dobra, na pewno będę chciał mu to zabić.
Gotowy do nauki. Gotowy do nauki.
Mhm. No trochę lipa to wam powiem. Tam raczej kopiowanie stronników będzie.
Gotowe.
Elo. Fajnie, że tak zaatakował. Stracił jednego. He.
Gotowy do nauki.
Wkurza mnie to, że gościu dobrał już 3 karty tym piromanem. Albo dwie. No teraz będzie trzecia, no to jest wkurzające bardzo. I bardzo mnie to robi źle. Bo zobaczcie, bym miał kurde więcej kart od niego. A on tak sobie dobiera. Nie mam co mu zrobić.
Gotowe.
No, gościu.
W imię światłości!
Gotowe.
Nie mogę mu go rozbić, bo on będzie miał za dużo wtedy stołu. I ja obrażeń. A tak jest szansa, że dociągnę jeszcze, nie? Ale wątpię. Co czarodziej, to czarodziej. Jeszcze kurwa rakietę mi wysłał. Nie, niestety już tutaj nic nie zrobimy z tym tematem. Znaczy mogę zrobić tak, ale to i tak nic nie zmienia. Niestety. Mogę tak zrobić. Bzium. No tylko to niestety tutaj za dużo nie zmieniło.
W imię światłości!
Dzień dobry, do widzenia.
I po bitwie.
Dobra.
Wygrana jest twoja.
Kurde, jakaś klątwa? Serio? Dawać. To by nic nie dało, to by nie dało nic. Ale on był drugi w kulach. To by nic nie dało. Ale dałoby to co? Nie, to by nic nie dało. Jednak to by nic nie dało.
Arthas kontra Garrosh!
Zwycięstwo albo śmierć!
Za Lordaeron!
Ale zajebiste karty, czat.
Witaj.
No.
Witaj, dobrze cię widzieć.
Niesamowite karty. Już smoki wjeżdżają na start. Rozkręcamy zabawę.
Czekam na rozkaz.
Już smoki wjechały. Pa, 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 pa. Już pierwszego smoka jak rozpędza. Patrz go. No kurwa. To nie jest fair. To nie jest fair, bo ja nie mam co zrobić, gościu.
Czekam na rozkaz. Do walki!
Wypalić do gruntu.
Jeden strzał.
Co to za gówno?
Barany? Ja wolę większe zwierzaki.
Jakie to jest... Patrz jakie on... Ja! <laughs> Nie wierzę, kurwa. Dwa smoczeryki i to na starcie gry ma. Co za dek w ogóle jakiś chory. No gościu, kurwa, tyś chyba przespał się z kimś z Blizzarda. Co?
Przetwarzam zmagazynowaną energię.
Ja nie wiem. Co to kurwa miało być? Nie no, nie wierzę w to po prostu, co jest grane. Naprawdę w taki sposób przegram z gościem, który po prostu rzucił byle jakie karty, jakie miał, takie, tak, o, tak, jeb. Ech.
Będziesz gnić w moim bagnie!
Co za żart. Co za żart. No i nie przejdę mu przez to, nie? Jezus, trucizna, GG, no kurwa, ale tak po prostu się nie należy mu ta wygrana, że no normalnie będę przeciągał, nie? Na chama. To jest 7. No niestety, nawet mu nie przejdę przez to, on mnie tutaj zabija tym.
Muszę działać natychmiast.
Dobre zagranie.
No ale nie ma... Dałeś ciała, ale jest lepszy? Nie, ten gość nie był lepszy, on miał kurwa karty w ogóle z kosmosu. To nie jest oznaka bycia lepszym, że masz więcej szczęścia w danych kartach. Czy jak masz do wyboru na przykład 3 legendy w jednej talii, a drugi nie ma legend, to znaczy, że jest gorszym graczem, bo legend nie dostał do wyboru? No to gościu, proszę cię. <laughs> No właśnie, w Hearthstone to tak jest.
Rzadka karta.
Lepszego z... Kurwa, no nie wytrzymam, gościu. Lepiej dobrał kartę z top decku, tak jest. To jest dowód na to, żeby jest lepszym graczem. <laughs> Otóż to. Ach, nie ma co gadać.